Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen, a dzisiaj mulczowanie pola po kukurydzy. Jest to zakończenie tego sezonu, gdyż już tak mi się wydaje, że nie będzie odcinka z tego sezonu, gdyż po prostu będę przechodził do kolejnego. Kupiłem ten mulcher, bo stwierdziłem, że po prostu tamten mi się już znudził, no i ten jest dużo szerszy, bo tamten miał tam z pięć metrów, a ten ma siedem. Więc jest, y, trochę szerszy. Już teraz widzę, że jest też trochę wolniejszy pod kątem prędkości, ale myślę, że to mi nie przeszkadza jakoś mocno. Myślę, że jeszcze muszę jedną rzecz, bo zapomniałem zrobić. Żeby ładniej ten odcinek wyglądał, to sobie ustawimy kamerę o tak. I teraz będzie pięknie. Ogólnie ten mulcher wygląda trochę jak kosiarka albo wentylator, bo ma takie jakby noże. Chodzą tak po prostu, wirują. Ciekawy, ciekawy mulcher. Jest to nowość w tym farmingu. Naprawdę wygląda, e, całkiem fajnie, muszę przyznać. Jest to jedna z fajniejszych maszyn z tych nowych takich. W ogóle jest kilka maszyn, które mi się podobają. Na przykład są, jest nowa talerzówka w tym farmingu. Ale nie chciałbym dzisiaj się zagłębiać w ten temat, a chciałbym zagłębić się w temat nowego D L C do F S dwadzieścia pięć, którym będzie właśnie, y, mapa Szkocji wraz z uprawą cebuli, nowe zwierzęta oraz łowienie ryb oraz właśnie taka jakby hodowla ryb, czyli właśnie będzie można, najpierw będzie taka jakby budynek, w którym będzie się na, w początkowej fazie małe te rybki zwiększało do jakiegoś tam etapu, po czym, y, potem będzie się je wpuszczało w takie, no po prostu w ocean, po prostu w takie miejsca przygotowane, wiecie, no zresztą w realu jest dokładnie tak samo robione. Są też takie miejsca, gdzie jest po prostu odgrodzona część oceanu, gdzie te ryby się hoduje i potem się je na sprzedaż oczywiście tam hoduje w tych miejscach, więc to jest jakby z reala trochę przeniesione. Tak mi się przy-, przynajmniej wydaje. No jest to akurat spoko rzecz, mimo że to nie jest bardzo farmingowa rzecz, bo jednak ryby z rolnictwem nie mają za dużo wspólnego, przynajmniej ja tak uważam. Ale myślę, że jest to też taka ciekawostka, gdyż skoro idziemy już w te rzeczy trochę niefarmingowe częściowo, typu, nie wiem, na przykład cementowe, typu budowa tych budynków, No ale uważam też, że z drugiej strony na przykład budowanie budynków albo pewne rzeczy, no to też jest tak, że to jest trochę powiązane z tym życiem rolnika, więc to też nie będziemy narzekać chyba na to, że jednak jest więcej, lepiej jak jest w grze więcej rzeczy niż jak jest mniej do roboty. Ja tak zawsze podchodzę na pewno do tematu. Szkoda tylko, że czasami są one zrobione trochę niechlujnie. Lepiej jakby popracowali nad dopracowaniem tych elementów, które już w tej grze kuleją. Na przykład, żeby na przykład jak będzie produkcja, nie wiem, na przykład zupy, czyli tam konserw, czy jakichś innych rzeczy, żeby była na przykład można było wejść do tej fabryki i zobaczyć, jak to się realnie produkuje. Wiadomo, jakoś w uproszczonym na przykład schemacie, że na przykład tylko, no rozumiecie, że na przykład tylko jest te pakowanie już tych konserw. Nie oczekuję jakichś naprawdę nie wiadomo jakich zaawansowanych rzeczy, ale czasami po prostu też mam wrażenie, że farming idzie na łatwiznę, daje dużo więcej jakichś takich rzeczy niefarmingowych, a, a tych, te, te farmingowe jednak zostają niepoulepszane, więc chociaż to też jest tak, że ta funkcja łańcuchów produkcji jest dopiero od drugiego farminga, od dwudziestki dwójki weszła, więc może z czasem oni też to będą ulepszać. Oby, ja tak mam cichą nadzieję, że będą te, te funkcje coraz lepiej wykonywane. Także, ale dobrze, wracając do tematu, chciałbym właśnie, abyście wypowiedzieli się, jak wy od, macie odczucia na temat tej nowej właśnie uprawy cebuli. Mi się tam podoba na przykład. Fajnie, że będzie kolejna uprawa nowa. To zawsze jest na plus, jak jest więcej, a nie mniej upraw. Na pewno. Jedną z rzeczy kontrowersyjnych to na pewno są te ciągniki marki J C B, które zostały nam ukradzione w poprzednim farmingu, były w tym nie ma, a w tym trzeba za nie płacić, żeby je mieć z powrotem, więc to jest niefajne moim zdaniem. O tym mało się mówi. Oglądałem kilka odcinków twórców, y, farmingowych, nikt o tym nie wspomina, nikt nie mówi o tym, że, że to jest niefajne, że Giants robi takie manewry. Nie rozumiem tego, bo to jest jedna z rzeczy, którą, na którą powinni zwracać twórcy, uważam, uwagę, że dlaczego Giants kradnie nam maszyny i po czym je zwraca, że tak powiem. Szczególnie, że to nie jest tak, że maszyna na przykład była pod inną marką, teraz jest pod inną, a na przykład, czyli branding się sam zmienił, a maszyna jest taka sama, no bo wtedy dobra, no to jeszcze rozumiem. Więc to jest na pewno taka rzecz, na którą bym zwrócił uwagę jednak. Że to jest akurat taka najbardziej rzecz, na którą zwróciłem uwagę, kontrowersyjna. Uważam, że tak nie powinno być. To jest moja opinia i to jest niefajne.
Także jeśli chodzi o ten dodatek, zostawiam wam opinię oczywiście. To była tylko moje takie luźne spostrzeżenia. Ogólnie jeśli chodzi o dodatek, uważam, że fajnie, nowe miejsce, na pewno mapa klimatyczna, ale jednak z większymi maszynami może być na te pola tam problem wjeżdżać. Trzeba będzie pewnie na tych dróżkach na przykład duży header, cały ten wózek zostawić i się, i że tak powiem, się rozłożyć, tylko z drugiej strony czy się przejedzie, jak będzie podniesiony header. Podniesiesz header do góry i czy przez ten płotek z podniesionym tym headerem, nie wiem, bo one tak ciężko sobie wyobrazić, jak one wysokie są te płotki, nie? Myślę, że może być problem. To jest taka rzecz, na którą zwróciłem uwagę. Zresztą na tym odcinku, którym już dla was nagrałem o tym D L C. Zapraszam was, jeśli ktoś nie widział tego odcinka. No i oczywiście zostawiam tą opinię dla was o tym D L C i chciałbym właśnie też ją poznać, bo to też jest takie budujące, jak możemy się wymienić trochę właśnie spostrzeżeniami i będzie właśnie ankieta. Możecie też pisać tutaj w komentarzu, co uważacie, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Może zwróciliście uwagę na coś, na co ja na przykład w ogóle pominąłem, bo często tak jest. Na pewno fajny jest też ten J C B stary, który jest z D L C Stare Ale Jare, przynajmniej tak on bardzo podobny, może inny jest. Do Farminga siedemnaście on było bodajże te D L C, to jest też myślę, że spoko. Nie, ale robotka idzie naprawdę tutaj na tym polu. Całkiem sporo zrobione już zrobiliśmy. Widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zasubskrybować ten kanał oraz zostawić łapeczkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszego nagrywania. A tak jak mówię, pojawił się odcinek z, na przykład z informacjami o tym D L C. Odcinki będą różne. Nie wiem, zastanawiam się nad nagraniem jakiegoś odcinka, na przykład jakieś mody na przykład do budowania. Może chcielibyście zobaczyć, też możecie proponować. Bo ja mam kilka takich modów, które używam. Nie wiem, czy, czy wy chcecie właśnie taki odcinek. Może kiedyś bym nagrał. Jeszcze jak będzie ich więcej, bo podejrzewam, że tych modów wyjdzie na pewno sporo do, do farminga jeszcze do budowania. Pewnie będę jeszcze coś pobierał, więc jeśli chcecie, to na pewno taki odcinek powstanie.
Fajnie też, że w farmingu poprzednim pojawiły się D L C-ki, no i w których tak naprawdę te mulczery były dużo większe, bo tak z tego co kojarzę, to chyba sześć metrów to był największy mulcher w tamtym farmingu, a tutaj w tym to tu już jest siódemka, a są jeszcze większe. Oczywiście w tamtym w D L C pojawił się ten właśnie Horscha, więc oczywiście były, nie mówię, że nie było, ale po prostu fajnie, że to się ten właśnie aspekt rozwinął. Szkoda, że zwijają się niektóre rzeczy, takie jak na przykład, y, zbieranie kamieni, były mniejsze jeszcze oczywiście te maszynki, a ich nie ma już w tym farmingu. No i kolejną sprawą jest taka martwiąca dosyć, że nie pojawił się żaden większy ta zbieraczka do kamieni. Na szczęście w modach już jest jeden taki fajny, większy, dziewięciometrowa chyba bodajże ta zbieraczka, więc pewnie tutaj też taki odcinek z zbierania się pojawi właśnie tą większą maszyną. Taką mam nadzieję, że, że się pojawi właśnie taki odcinek, że... Ale to chyba po powiększaniu jakiś albo łączeniu jakichś dwóch pól na przykład, że będzie tych kamieni dużo, bo jednak też chciałem trochę nią porobić na odcinku. A jeśli chodzi o nowe nabytki na razie, no to mówię, nie spodziewam się jakichś dużych, myślę, że bardziej będę szedł w nowe uprawy jeszcze kolejne. I na razie nie będę jakoś drastycznie jeszcze zwiększał floty też ciągników. A jak już zwiększę, to tak dosyć, y, na konkretnie o kilkadziesiąt koni co najmniej, że tak powiem. Jak nie nawet o prawie sto. To taka delikatna, czyli ten ciągnik ma trzysta pięć koni, więc pewnie koło czterystu będzie miał nowy. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca, no i widzimy się w następnych. Cześć!